Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Wiedźmina trzy Dziki Gon. Dzisiejszy materiał będzie poświęcony aktualizacji do wersji cztery zero dwa. Czy tym razem zmiany będą faktycznie coś wnosić w praktyce, a nie tylko na papierze? Przekonajmy się. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to koniecznie zrób to teraz, bo znaczna część osób oglądających moje materiały w dalszym ciągu tego nie robi.
Kurwa.
A taki subik bardzo motywuje mnie do dalszej pracy. Natomiast ja już nie przedłużam i lecimy z materiałem. Zapraszam.
Co ty robisz?
Zabijam potwory.
Na aktualizację do wersji cztery zero dwa czekaliśmy ponad miesiąc, ale patrząc na wielkość tej aktualizacji, to zmian jest naprawdę sporo, bo nie dostajemy jakiejś małej łatki siedemnaście czy czterdzieści pięć kilobajtów, a jednak jest to już kilka giga do pobrania. W sumie to nie wiem ile, bo raz mi pokazywał pięćdziesiąt pięć giga, a po pobraniu okazało się, że dwa giga, także nie wiem. Oczywiście zmiany w arabskim, koreańskim i chińskim, ale to w sumie nas nie interesuje, więc przeskipujmy te informacje. Ponad miesiąc niektóre osoby czekały z zakończeniem głównego wątku, bo nie mogły poinformować Avallac'ha, że wszystko przygotowane, co podobno teraz już jest ponownie możliwe. Brawo Redzi, naprawiliście coś, co działało od początku wydania gry, aż do wprowadzenia wersji next genowej. Brawo.
Brawo, stary.
Poszukiwania, czyli schematy ulepszeń rynsztunku Szkoły Kota jeden, naprawiono problem, w wyniku którego zadanie mogło pozostać aktywne nawet po zebraniu schematów. Zadanie racja stanu, naprawiono błąd, w wyniku którego drzwi do magazynu mogły zostać trwale zamknięte, jeśli gracz zapukał, wszedł do budynku, a następnie od razu z niego wyszedł. Oraz naprawiono problem, w wyniku którego próba włączenia trybu nowej gry plus na niekompatybilnym zapisie blokowała graczowi możliwość uruchomienia rozszerzenia w trybie samodzielnym do czasu ponownego uruchomienia gry. Przynajmniej według twórców teraz to wszystko znów jest możliwe. Jeżeli chodzi o optymalizację, bo to chyba wszystkich najbardziej interesuje, bo jak wiemy w wersji DirectX dwanaście nie wygląda to najlepiej, to według opisu patcha Redzi poprawili wykorzystanie rdzenia procesora oraz naprawiono problem związany z optymalizacją cząsteczek, który mógł powodować chwilowe zacinanie się gry, co może, a przynajmniej powinno mieć pozytywne skutki w kwestii ilości klatek. Przywrócono okluzję otoczenia opartą na horyzoncie oraz naprawiono problem z migoczącym krajobrazem w Toussaint, który występował, gdy funkcja Nvidia Hairworks była wyłączona.
Co do konsol, to ulepszono tryb wydajności na konsolach nowej generacji. Usunięto problemy z wydajnością w Beauclair i Novigradzie, które występowały po wczytaniu zapisu. Wreszcie naprawiono problem z nadpisywaniem ręcznych zapisów, gdzie w niektórych przypadkach najstarszy zapis gry był usuwany. Na PlayStation pięć. Dodano dwa brakujące
Miecze pierwszego sortu!
na konsolach poprzedniej generacji. Naprawiono problem, w wyniku którego nie dało się wczytać szybkich zapisów, korzystając z postępów międzyplatformowych na Xbox One. Naprawiono problem związany z wykorzystaniem pamięci w trybie ray tracingu, który mógł powodować awarię na konsolach Xbox Series X. Naprawiono problem, w wyniku którego postacie mogły się lekko rozmazywać podczas dialogów i przerywników filmowych na PlayStation pięć. Natomiast co do tego rozmazywania się twarzy, to zauważyłem ten sam problem w wersji pecetowej, więc ciekaw jestem, czy tutaj również zostało to naprawione. Oczywiście przedstawione informacje to tylko te najważniejsze, które sami twórcy nam udostępnili, a zawartość tej aktualizacji jest znacznie większa, mająca mniejszy lub większy wpływ na rozgrywkę i wydajność. A jak ma się to w praktyce? I wreszcie faktycznie coś zostało poprawione. Chodząc po rynku w Novigradzie nie mam dropów do dwudziestu klatek, co jest mega dobrą wiadomością. Wreszcie doczekaliśmy się aktualizacji, która coś naprawia. Zatem śmiało ją pobierajcie i kontynuujcie rozgrywkę. Ciekaw jestem, ile osób skończy dzisiaj fabułę dzięki tej aktualizacji. Wreszcie się doczekaliście. Jeżeli materiał był dla Ciebie pomocny, to koniecznie zostaw suba i łapę w górę, bo Ciebie to nic nie kosztuje, a mnie bardzo motywuje do dalszej pracy. A tymczasem ja się z Wami żegnam. Powodzenia na szlaku. Piąteczka.